Pierwszy szczupak na żywca. Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. A więc ryby. Jestem na zbiorniku P Z W. Jest to oczywiście zbiornik Zaborek, należący, tak jak wspomniałem, do P Z W, a moim celem będzie szczupak. Szczupak na żywca. Za chwilę będę łapał jakieś tam żywczyki. Mam nadzieję złapać parę karasi, bo dla mnie są to jedne z lepszych żywczyków. Może jakieś płotki, ewentualnie krąpie. W każdym bądź razie mam nadzieję szczupaki na żywca i lecimy. Zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. A więc jestem na pierwszej miejscówce, zestawiki już zmontowane, żywczyki złowione, a tak wyglądają zestawy. Pokażę może na tym. Pierwszy zestaw jest to spławik dwadzieścia pięć gram, oliwka dwadzieścia gram, tutaj stoperek, który stopuje, żeby oliwka nie stukała w węzeł i nie osłabiała zestawu. I przypon jest to plecionka tytanowa J M C Adventure Solidna, no i kotwica. Ja do żywca stosuję kotwic, także tak wygląda zestaw. A więc czas zakładać żywce na haki i lecimy. No i pierwsze miejsce już zaliczone, teraz jestem w kolejnym miejscu. No i czekamy tutaj dziesięć piętnaście minut w tym miejscu i już pójdę w kolejne. Takie bardziej, której zazwyczaj coś tam łowiłem. A więc jestem na kolejnym miejscu. Na tym miejscu troszeczkę dłużej spędzę. Jeden zestaw będę wyrzucał gdzieś o tutaj, a drugi gdzieś tutaj. Także zakładamy żywce i rzucamy. Pierwszy szczupak na żywca. Niestety wyciągnąć go z takich chaszczów nie jest łatwo, ale jest. Udało się złowić pierwszego niunia na żywca, ale gruby, delikatnie zapięty. No, uspokój się. Uspokój się. O, taki szczupaczek. Zaraz zmierzymy go na matomiarce. Ile ma centymetrów. Także powoli zaczynają szczupaki swój żer. Pierwszy szczupak w tym roku na żywca, można powiedzieć. O, no jeszcze się nie trafił. Dobra, zmierzymy kolegę. Ile ma centymetrów? O, No fajnie, że się w końcu udało. Nieduży. Nieduży ma. No uspokój się, uspokój się. Wiem, że jesteś wijący się sprytnie. czterdzieści. O, czterdzieści siedem centymetrów. Szczupaczek. Nieduży, ale powiem szczerze, że jest bardzo gruby. Widocznie coś zjadł. Jeszcze chciał zjeść moją płoteczkę. Dobra. Niech zmyka. Tutaj nie zejdę, żeby go wypuścić. Muszę to zrobić w ten sposób. Ale fajnie poszedł. Patrzcie, jak odchodzi. Super. A więc fajnie. Wpadł pierwszy zębaty na żywca. Już wam pokażę, skąd wziął. Wziął dosłownie o tutaj za trzcinkami. Praktycznie pod sam ten. Było bardzo ciężko przyciąć. Zanim go przyciąłem, włączyłem kamerę. To chwilę to zeszło i musiałem przetargać go przez te trzcinowisko. Ale udało się. Nieduży, ale już pierwszy. Jestem dwie, trzy miejscówki zaliczone. No i w tej miejscówce, której zawsze gdzieś mi tutaj brały te szczupaki, udało się złowić pierwszego. Dobra, zakładamy kolejnego żywca, rzucamy i czekamy. No i idę w kolejne miejsce. Z tego miejsca, można powiedzieć, mojego stuprocentowego wyszedł jeden szczupaczek i straciłem cały zestaw na karczu. Dobra, lecę w kolejne. No i dotarłem do kolejnego miejsca. Jeden zestaw jest wyrzucony tutaj pod lilię, a drugi pływa gdzieś o w tym rewirze. Też z niedalekiej odległości lilie. No i czekamy, czy tutaj będzie branie. Zestawy zarzucone i pokażę wam taką ciekawostkę. Widzicie te grążele? Pokażę wam, jakie one mają korzenie pod wodą. Tutaj znajduje się jeden wyciągnięty. Patrzcie, jakie to jest kawał konara. To właśnie jest grążela. Kurde, jaki to jest konar wielki. To po prostu <laughs> brak słów. I takie konarzysko leży usiane dno pod wodą.
Jest chyba branie szczupaka. To był mały szczupak. No i było jeszcze jedno branie, ale to był ewidentnie maluszek. Zabrał mi żywca. Smacznego. No i jeszcze raz zmieniłem miejsce. Znaczy przemieściłem się dosłownie trzy krzaczki dalej. Siedzę teraz tutaj. Żywczyk pływa tam gdzieś. No i poczekamy. Ale już za chwileczkę będę kończył, bo już się robi szaróweczka. I myślę, że to już czas kończyć. No i koniec dzisiejszych łowów. Niestety szału nie było. Pupy nie urwało. Wpadł jeden nieduży szczupaczek, czterdzieści siedem centymetrów. Drugi był pewnie jeszcze mniejszy, bo było branie, <laughs> nawet nie dał rady spławika zanurzyć. I gdzieś tam ciągnął, ciągnął. Ogólnie słabo, bo straciłem cały jeden zestaw na karczu, bo jest tutaj ich sporo. No i tyle z dzisiejszego materiału. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i do zobaczenia na następnej wyprawie. Trzymajcie się, miłego wieczorku. Hej!